Tak. Cześć, witajcie. Szybka kawka. Taka malutka. O, fajnie. Dzisiejszy odcinek troszeczkę sobie podmuchamy se trochę. W sensie podmuchamy, podmuchamy. Bez skojarzeń. Dziś będziemy sobie dmuchać i testować, pokazywać, używać dwie fajne mini dmuchawy, które w jakimś stopniu zrobiły furorę na rynku, ponieważ czy to mini Turbo Fan 3, czy najnowsza mini dmuchawa od Yato zrobiły furorę na rynku aż tak, że tej akurat nawet już nie ma w sprzedaży, bo zostało wszystko wykupione, więc dzięki tutaj znajomemu, którego serdecznie pozdrawiam, dostałem, żeby przetestować, żeby nagrać odcinek, bo po prostu nie mogę jej kupić na Allegro, po prostu jej nie ma. Ostatnio było chyba 2 miesiące czas oczekiwania, a teraz już ogłoszenia w ogóle nie ma. A Turbo Fan 3 jest ona dostępna do tej pory na Allegro, można ją kupić, więc dzisiaj takie starcie tytanów, a bardziej starcie podmuchów i dzisiaj troszeczkę na ich temat porozmawiamy. Szczerze mówiąc, tutaj parametrów nie ma za wiele różnicy, ale zobaczycie, jak to wygląda. A na koniec powiem, nie na koniec, od razu będę mówił o wadach, zaletach, co mnie drażni, albo na koniec powiem i sami zobaczycie, który sprzęt waszym zdaniem jest warty. Dzisiejszym testerem będzie Rysiek. Dzisiaj Rysiek będzie robił za testera i jego bujna grzywa. I jego bujna grzywa będzie robić za testera. Dzisiaj będziemy dmuchać Ryśka. Rysiek dzisiaj będzie dmuchany, więc Rysiek będzie sobie grzecznie czekał. Przegwizdany ma stary. No ale co ja ci na to poradzę? Życie. Zaczniemy może od historii, czyli od starego modelu, czyli jest to model Turbo Fan. Jest on dostępny na Allegro, jest on dostępny na portalu chińskim i nie tylko, więc wybór należy do nas, gdzie chcemy zakupić. Jeżeli chodzi o ściągawę, tak jak mówiłem, one mają tutaj bardzo podobne parametry. Jeżeli chodzi o podmuch, który mamy obroty aż chyba 135 tysięcy, z tego co pamiętam. Już wchodzimy na Allegro, bo na Allegro znalazłem tą Turbofana. Ja sam kupowałem, tak szczerze mówiąc, na Allegro już kawał czasu. I tak, tutaj mamy Turbo Fan 3 i mamy tutaj, jeżeli chodzi o parametry techniczne, weźmiemy jeszcze wagę, to mamy tutaj aż do 130 tysięcy obrotów na minutę. Oczywiście nie jest to realne, kiedyś tam na YouTubie był taki filmik, który to sprawdzał, więc niekoniecznie to, co piszę, to jest w rzeczywistości. Mamy tutaj trzy biegi, które uruchamiamy z tyłu. Za chwilę Wam pokażę. Mamy wbudowany akumulator 4AH, który starcza na ponad 8 minut ciągłej pracy na najwyższym trybie. 299 gramów ma nasza mini dmuchawa, czyli nie jest dużej wagi. Jeżeli chodzi o gabaryty, tutaj patrząc pod względem z yato, no to Turbofan jest wyższy i szerszy. Długość, wysokość całkowita, przepraszam, to jest 14,4 na 55 mm i tutaj w rękojeści jest jakieś 28 mm, a tutaj gdzie silnik jest 40 mm. I tutaj temat jest taki naszej dmuchawy, tutaj będę jechał już z pamięci. Od dołu mamy USB-C, ładowany USB-C, które nie jest tutaj z zaślepką blokowany, nic. I od dołu mamy tutaj wskaźnik naładowania akumulatora. Po uruchomieniu naszej dmuchawy mamy tutaj kreski naładowania akumulatora. Po wyłączeniu nasze kreski po prostu gasną. Od spodu mamy tutaj kratkę, gdzie tutaj jest temat wentylowany naszego ogniwa, co tutaj bardzo dobrze wpływa na temacie przegrzewania się, zwłaszcza w lecie. Różnego typu wloty powietrza, czy to z tyłu, czy to z przodu, więc tutaj cyrkulacja jakaś po prostu jest zachowana. Co tutaj jest tematem w turbofanie? Że tutaj mamy końcówkę magnetyczną, która, powiem Wam, jest do dół, za przeproszeniem. Moim zdaniem to jest najbardziej durne rozwiązanie w tego typu sprzętach, ponieważ tego rodzaju sprzętu używam zazwyczaj gdzieś w kieszeni, gdzieś w torbie, gdzieś w pasie monterskim, tak żeby było pod ręką.
I powiem Wam szczerze, że za każdym razem, gdy wyciągamy, to nasza końcówka gdzieś tam wypada, wylata. Ja osobiście tej końcówki już wiele razy szukałem na budowie, ale powstrzymałem się od przyklejenia jej na stałe, ponieważ mówię, trzeba nagrać filmik, trzeba o tym powiedzieć. Niby tutaj, zobaczcie, wszystko ładnie wpada w swoje miejsce. Jak widzicie, magnes niby trzyma, ale przy przeciętnym użytkowaniu, na przykład podczas pracy, na przykład gdy coś tam wyciągamy czy otwieramy, zobaczcie, nasza końcówka już wypadła. A powiem Wam, ile razy piękne panie się posypały, jak jesteś na przykład na budowie i jesteś gdzieś tam na rusztowaniu i chcesz sobie obmuchać i nagle ta końcówka gdzieś tam leci głęboko, głęboko w dół. Wtedy sypią się takie piękne panie, że pół wsi słyszy, co nie? Jak to się mówi. Więc tak to wygląda. Po ściągnięciu końcówki mamy tu naprawdę wąski temat. Fajny temat, jeżeli chcemy gdzieś przechować. Ale jeżeli chodzi o mocowanie, no to tutaj moim zdaniem ten magnes jest zdecydowanie za słaby. I to jest taka moja prywatna opinia. Co w yato? Tutaj mamy końcówkę już na stałe. Ona po prostu się nie odczepia, więc tutaj trzeba wziąć to pod uwagę. Kolejny temat, przycisk. Mamy tutaj przycisk przodu, który musimy trzymać za każdym razem, gdy załączamy tryb. I tutaj z tyłu przytrzymujemy i zobaczcie, pokazuje nam się trzy diody. Palą się na niebiesko, to znaczy, że mamy tryb turbo załączony. Mamy bieg pierwszy, bieg drugi oraz bieg trzeci. Na biegu pierwszym dmucha leciutko, leciutko. Choć moim zdaniem jest to wystarczające do na przykład przedmuchania klawiatury bez żadnego problemu. Na tej jedyneczce można takie rzeczy po prostu delikatne porobić. Rysiek, pokaż grzywę. Jak widzicie, Ryśkowi grzywa ucieka na boki. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o tryb pierwszy. Jak widzicie, przy puszczeniu spustu z przodu automatycznie nasza dmuchawa się wyłącza. Przełączymy na tryb drugi, zapala się znowu niebieska dioda podwójnie i teraz Rysiek, daj czuprynę. No tutaj już będzie o wiele mocniej, bez żadnego problemu. Już tutaj Rysiek czuje naprawdę wiatr we włosach, konkretny. I już tym poziomem możemy już przedmuchać większość takiego pyłu, brudu, na przykład podczas wiercenia w drewnie lub na przykład cięcie na ukośnicy. Bez problemu na tym trybie drugim jesteśmy w stanie taki temat obmuchać. No i mamy tryb turbo, który tam pokazuje producent, że jest 130 tysięcy obrotów na minutę. Tam jest chyba 52 metry na sekundę, czy jakoś tak. No i tutaj Rysiek, już Ryśkowi się głowa kiwa. Nawet mu, kurde, ściąga twarz. To już jest moc. Naprawdę te 130 niby obrotów na minutę naprawdę robi robotę i bez żadnego problemu Rysiek wywraca się. Zobaczcie. Bez żadnego problemu. Do góry nogami. Więc Rysiek nakrył się nogami. Więc tutaj ten temat jest bardzo fajny. Temat jest bardzo fajny, ponieważ naprawdę ta dmuchawka daje radę. Ma swoje plusy, minusy, tak jak mówiłem, o których za chwilę wspomnę. Dobra, lecimy dalej. Yato. Mini dmuchawa Yato. Zaczniemy od wagi. Waga naszej dmuchawy to 261 gramów. 261 gramów i ta mini dmuchawa jest krótsza, węższa, mniejsza. Długość maksymalna to jest 13 cm. Na tutaj mamy 55 mm, na grubość 30 mm, 29, no i tutaj 35 mm średnicy. No i tutaj dochodzi nasza skówka, której tutaj łącznie mamy 10,2 mm, a tutaj mieliśmy 9,5. Więc jest mniejsza, jest kapkę lżejsza, ale tutaj jest kapkę dłuższa, więc tak to wygląda, ale w sumie jak tutaj skleję, to też tak będzie. I teraz tutaj temat jest taki, jeżeli chodzi o akumulator, tutaj również mamy baterię 4AH, 7,2 V i tak dalej, i tak dalej, 180 W, tak tutaj pisze producent. Jeżeli chodzi o ładowanie, również mamy tutaj od dołu USB-C i tutaj jest również zaślepka i po prostu ta nasza Tam gniazdo po prostu nie jest zaślepiane niczym, czyli po prostu gołe i wesołe. I tutaj jeżeli chodzi o elektronikę, jeżeli chodzi o włącznik, to tutaj już mamy troszeczkę inaczej, mamy tylko jeden włącznik, który tutaj jest ładnie czerwony i mamy tutaj pod spodem trzy lampki. I tutaj jest temat taki, że jak sobie naciśniemy raz, to nam dmucha. I prawdopodobnie był to tryb najmocniejszy. Tak. Teraz zobaczcie, mamy tryb najmniejszy, najniższy. No i tutaj Ryśkowi Irokeza robimy bez żadnego problemu. I tutaj już nie musimy trzymać, samo dmucha z siebie, co nie? Samo dmucha z siebie. Kolejne przyciśnięcie. A to był tryb drugi. Teraz jest pierwszy. Czyli na trybie pierwszym. Tryb pierwszy jest słabszy od trybu w turbofanie. I wyłączamy. Jeszcze raz. Najmocniejszy. Zobaczmy, jak to będzie. Czy Rysiek się wywróci? Rysiek się wywraca. Żeby to było wiarygodnie, to ustawimy tutaj w tym samym miejscu. No i jedziemy, Rysiek. Wywrócił się. Teraz turbofan najmocniej. Podobna tutaj odległość. No tutaj ewidentnie słychać, że te obroty są większe, mocniejsze i odczuwalnie czuć różnicę. Tutaj jak sobie dmucham, to czuć taki chłodek, co nie? A tutaj jak sobie dmuchnę, jest różnica. Jest różnica. No i Rysiek tutaj też pokazuje, że jest różnica w dmuchnięciu. Czy to będzie duża różnica? Nie, nie będzie to duża różnica.
Ze względu na to, że tutaj według producenta tu też mamy 130 tysięcy obrotów na minutę. Ja jeszcze chciałbym zrobić jeden test i zobaczyć test jakiejś śruby, ewentualnie metrówki, zobaczyć, czy po prostu, czy damy radę zdmuchnąć pod tym względem właśnie. Metrówka leci. Weźmiemy tutaj jeszcze troszeczkę. Powiem Wam szczerze, że narzekałem na turbofana, że tutaj trzeba trzymać, żeby dmuchać, ale ten automat Yato jest troszeczkę drażniący, tak szczerze mówiąc, jeżeli chcesz coś zrobić, bo musisz przytrzymać chwilę przycisk, żeby się wyłączyła. Więc tutaj plusy i minusy, co nie? Jeszcze raz, odsuniemy się tak plus minus równo. Tutaj położę, żebym wiedział na jakiej wysokości i teraz zobaczymy. Metrówka się rusza, ale się nie wywraca. Kieruję niżej. Nie. Nie idzie. Teraz zobaczymy turbofana. Trójka. Przesuwa, ale tylko się rusza. Nie wywraca. A jednak. Jednak. Jeszcze raz poprawa, żeby nie było, że tutaj fake. Troszeczkę zmniejszymy. Damy jeszcze szansę yato. Rzuca. Damy szansę turbofan. Ewidentnie widać, że turbofan jest mocniejszy. Teraz weźmiemy kapkę do tyłu i tutaj kapkę do tyłu. Ostateczna walka. Yato. Nie idzie. Rusza się, ale nie idzie. Turbofan. Też się rusza, ale nie idzie. Dobra. Zobaczmy jeszcze taki temat, test wagi, bo ostatnio widziałem gdzieś na filmikach, jak testowali nadmuch. Czy u mnie też damy radę? Odsuniemy się tak plus minus jednakowo i zobaczymy.
O, ciekawe, ciekawe. 133. 133 gramy. Zobaczmy, jak sobie Turbofan poradzi. Na początku było 142, a potem ustabilizowało się na 136. Jeszcze raz damy yato. Tak plus minus jednakowo bym chciał. 137 na początku. 137 na początku, a potem ustabilizowało się na 125. Na 125. Jeszcze raz Turbofan. 146, a ustabilizowało się na 132. Więc tutaj jest różnica niewielka. Największa różnica jest przy pierwszym dmuchnięciu, tak szczerze mówiąc. Ale przy już tam ustabilizowaniu się czasowym plus minus jednakowo wychodzi. Więc sami widzicie, że różnica nie jest duża, choć moim zdaniem wydaje mi się, że to dmuchnięcie, jeżeli chodzi o Turbofana, jest mocniejsze, przynajmniej przez kilka pierwszych sekund. Jeżeli chodzi o średnicę, widzę, że tutaj jest taka sama. Jeżeli chodzi o te dzióbki z przodu, więc tutaj różnicy nie ma. Cena. Cena tutaj waha się różnie. Yato kosztuje około stówki. Turbofan kosztuje około stówki, 120, 130, a na portalach chińskich można dorwać za kilka dyszek. Więc tutaj jeżeli chodzi o podsumowanie, co mnie drażni, co mnie nie drażni, jeżeli chodzi o yato, tutaj budowa całkiem spoko, choć mi się wydaje, że Turbofan jest fajniejszy, bo tutaj mamy gumę, tu z przodu mamy gumę i tutaj jest bardzo fajnie tutaj to wyprofilowane i lepiej się trzyma. Yato się ślizga po prostu. Yato się po prostu ślizga i tutaj uważam, że jest wykonane po prostu tak standardowo, co nie? Więc tutaj plus dla Turbofana. Jeżeli chodzi o włącznik, bardzo duży plus, że tutaj yato ma ten automat, że nie trzeba trzymać, ale z drugiej strony wyłączanie i przełączanie trybów jest troszeczkę drażniące, więc mimo że mnie tutaj drażni ten z przodu przycisk, zwłaszcza nieraz tam w rękawicach źle się przytrzyma i się wyłącza go, ale uważam, że jednak ta regulacja na plus dla Turbofana, choć tak jak mówię, dla mnie automat w przypadku pracy byłby lepszym rozwiązaniem ogólnie, ale jak widzicie, teraz bym chciał wyłączyć, no to muszę przełączać biegi albo po prostu chwilę przytrzymać, żeby się wyłączył, więc może komuś to pasować, może kogoś to po prostu drażnić. No ja osobiście uważam, że ten automat jest dla mnie lepszy, ale no to mówię, dla każdego coś innego. Kolejny temat tutaj jest w yato, że po pierwsze mamy tutaj przełącznik trybów, gasnodiody, ale również tutaj mamy wskaźnik naładowania akumulatora, co tutaj w Turbofanie jest lepszym rozwiązaniem, że mamy tutaj czekajcie, no, że mamy tutaj wskaźnik naładowania od właśnie spodu, osobne diody, więc tutaj kolejny plus dla Turbofana. Jeżeli chodzi o tutaj o dzióbek, tutaj fajnie w yato jest po prostu nie odpinany, co tutaj w Turbofanie jest po prostu bardziej niż drażniący i ja po nagraniu tutaj go kleję na supergluta czy tam na kropelkę na stałe, żeby on po prostu już mnie w końcu po prostu nie denerwował. Więc tutaj taki ogólny temat. Całokształt, czego mi tu brakuje w jednym i w drugim temacie, no to tutaj zaślepek. Od spodu zaślepek, bo jak pracuję na przykład przy drewnie i gdzieś tam dmucham tymi wiórami i tak dalej, no to nieraz tam mi się w ten tutaj napcha trotu i po prostu potem muszę wydłubywać, bo nie wchodzi mi gniazdo do ładowania. Więc pod tym względem moim zdaniem jest minus do poprawy. No tutaj co widzę w Yato jeszcze fajnie zrobili, to jest siateczka z tyłu, co tutaj w Turbofanie nie ma i nieraz jakieś tam drobinki po prostu przelecą. No i może to źle wpłynąć na, jak to się mówi, tematy dla tam łopatkowe i tak dalej. Nie odczułem tego, żeby coś tam było nie tak, ale tutaj duży plus dla Yato, że ta siateczka po prostu jest. W Yato, co zauważyłem, to jest 12 minut pracy ciągłej na najmocniejszym trybie. Tutaj jest chyba ponad 8. Jak to jest w praktyce? Tak szczerze mówiąc, mi się nie zdarzyło podczas pracy w dzień, żeby tą dmuchawę rozładować, ponieważ użytkuję ją do odmuchiwania w pracy. Na przykład wiercę coś i muszę obmuchać. Więc nie pracujemy pracą ciągłą takimi dmuchawami przy takich pracach. Ona została stworzona do odmuchiwania, więc moim zdaniem tutaj czas ciągły dla mnie nie gra roli. Nieważne, że to jest 8 minut, czy tam 12 minut, bo i tak tego nie wykorzystuję w ciągu dnia. Tyle w temacie. Tyle w temacie. Podsumowanko. Czy Turbofan, czy Yato, wybór należy do Was. Ja osobiście uważam, że jedna ma plusy i druga ma plusy, i jedna ma minusy i druga ma minusy. Wybór należy do nas, co kupiliśmy, co chcemy kupić, więc to wszystko Wam zostawiam, więc komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć, a ja piję dalej kawkę, bo zaraz wystygnie. Za dużo znowu gadałem. Pozdro.